Witajcie kochani. Dzisiaj opowiem Wam o nadchodzących zmianach, których powodem jest przejście Saturna do znaku Ryb, co będzie miało miejsce 7 marca 2023 roku. Wyznaczy to nowy rozdział duchowy, który potrwa aż do 14 lutego 2026 roku. Nie jest to najbardziej komfortowe miejsce dla Saturna, ponieważ jest to planeta prawa, ograniczeń, struktury, konserwatyzmu, wszystkiego co materialne, rzeczywiste, ugruntowane. Ryby są natomiast zupełnym przeciwieństwem. Co to oznacza dla ludzkości? Przede wszystkim Saturn ograniczy obszary rządzone przez znak, przez który się porusza. I początkowo nie będzie to dla nas zbyt wygodne. Ale to co ważne, on potrafi je przedefiniować, ustrukturyzować i sprawić, że w przyszłości będą nam służyć i będą z tego wielkie osiągnięcia. Ryby to znak wodny, niezbyt zdecydowany, ale za to bardzo empatyczny, eskapistyczny, emocjonalny i twórczy. W jakich dziedzinach zatem możemy spodziewać się zmian? Przede wszystkim w dziedzinach związanych z ezoteryką, wellness, duchowością, wszelkimi twórczymi, kreatywnymi obszarami, a także sztuczną inteligencją, wirtualną rzeczywistością, mediami społecznościowymi, kryptowalutami, czyli wszędzie tam, gdzie jest jakaś iluzoryka, gdzie nie ma oparcia o materializm, tylko dziedziny są bardziej twórcze, wyimaginowane. Ale oprócz tego dziedzina, która może spodziewać się dużej zmiany, to dziedzina związana z firmami farmaceutycznymi. Tutaj możemy spodziewać się zmian i nowych reguł dla konopi indyjskiej czy jakichś środków psychodelicznych wykorzystywanych dla celów leczniczych. Te wszystkie dziedziny zostaną uregulowane. Na początku będą jakieś ograniczenia, będzie nam się wydawało, że jest nam niewygodnie w tych obszarach, ale w konsekwencji zyskają ugruntowanie i ramy prawne. Spodziewałabym się również zmian w zakresie religii i duchowości, jakiegoś kryzysu wiary, rozpadu kościoła, upadku autorytetów takich moralnych. Początkowo myślę, że partie będą konserwatywnie podchodzić, będą polityczne próby narzucenia konceptów, to w co powinniśmy wierzyć, nakładania jakichś ograniczeń, ale pod koniec tranzytu duchowość zyska nowy wymiar.
I myślę, że nawet najbardziej konserwatywne i prawicowe partie zliberalizują swoje poglądy przez wzgląd na młodych ludzi, którzy już zupełnie inaczej patrzą, przez wzgląd na nowe odkrycia, które się dokonają i poszerzenie naszych horyzontów. Z racji, że ryby, Neptun związane są z wodą, możemy się spodziewać jakichś ograniczeń w podróżach drogą morską. Możemy też słyszeć więcej historii na temat jakichś zatonięć statków. Wszystkie takie kwestie związane z morzem, z wodą, z oceanem. Z kolei jeśli chodzi o życie jednostek, to tutaj wszystkie te osoby, które zajmują się dziedzinami związanymi ze sztuką, z twórczością, z kreatywnością, te osoby mają szansę wejść na wyższy poziom swojej twórczości, mają szansę osiągać swoje wymarzone cele, otrzymać wszystko, czego potrzebują, aby je urzeczywistnić i przekształcać w biznes. Z racji tego, że ryby są twórcze, ale mało konsekwentne, natomiast Saturn właśnie jest tą konsekwencją, ciężką pracą, ugruntowaniem. Saturn nie pozwoli na prokrastynację. Saturn każe wyciągać te swoje dzieła sztuki z szuflad, pokazywać je szerszej publiczności, wychodzić z nimi do świata. Jako astrolog mogę Wam udzielić dwóch porad na ten czas. Po pierwsze, że jeżeli właśnie skrywacie Waszą twórczość, chcielibyście coś zrobić, ale do tej pory nie mieliście odwagi, to teraz będzie na to czas, żeby zakasać rękawy, wziąć się do pracy i rzeczywiście robić to, co lubicie. I druga, żeby nie wierzyć we wszystko, co widzicie i słyszycie w mediach społecznościowych i telewizji. Weryfikujcie treści w kilku źródłach. Słuchajcie własnej intuicji, kierujcie się własnym intelektem, by odsiewać prawdę od fikcji. Te najbliższe 3 lata będą właśnie takim czasem weryfikacji, regulacji, aby to, co słyszymy i widzimy, nie wprowadzało nas w błąd, chociaż jeszcze przez te najbliższe 3 lata możemy przez chwilę mieć wrażenie, że jest tego więcej. Cofając się wstecz, Saturn był w rybach w latach 1994-1996. Wtedy to powstały na przykład w Polsce ustawa o ochronie obrotu gospodarczego, ustawa o prawie autorskim i prawach pokrewnych, czy o ochronie zdrowia psychicznego, a zdrowie psychiczne jak najbardziej należy do obszaru Neptuna i ryb. Jeżeli cofniemy się jeszcze wcześniej, to w latach 1964-1967, kiedy to środki odurzające i narkotyki stawały się coraz większą plagą, w USA zdelegalizowano LSD.
W tematach religijnych był Sobór Watykański II, który stał się prawdopodobnie jednym z najważniejszych wydarzeń w dziejach chrześcijaństwa. Kościół katolicki uległ w jego wyniku poważnym przemianom. Zwolennicy zmian posoborowych podkreślali, że oznaczają one pozbycie się przez Kościół katolicki bariery odgradzającej go od współczesnego świata. Kościół musiał ewoluować, żeby iść z duchem czasu. W kwestiach artystycznych był to okres ogromnej popularności, szczytu popularności zespołu The Beatles. W roku 1966 zrezygnowali z koncertowania. Co więcej, pojawiły się wtedy pierwsze filmiki, które były takimi pierwszymi teledyskami, więc takim zupełną zmianą. Poprzestano nagrywać koncerty, a zaczęto nagrywać krótkie filmiki. Zainteresowanym polecam również zgłębić historię w latach 1935-1938, kiedy to Saturn był również w rybach. Tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.